Feniks. Twoje radio.
Cześć Sofia.
Hello.
Em, mogłabyś się nam przedstawić, z jakiego jesteś kraju e, i jak długo mieszkasz w Polsce?
Jestem z Ukrainy i w Polsce mieszkam od września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc już sześć miesięcy.
Mhm. E, I dlaczego mieszkasz w Rzeszowie? Co ci się tutaj spodobało?
Chciałam um, wstąpić do Uniwersytetu Rzeszowskiego, więc no, przeprowadziłam się do Rzeszowa na studia.
Mhm. Em, teraz przejdę do pytań em, stricte odnośnie języka. Em, jak w ogóle brzmi dla ciebie język polski?
Język polski jest taki trochę podobny do języka ukraińskiego, więc no, jest dla mnie zrozumiały.
Mhm. Mm, A czy e, jest dla ciebie w jakiś sposób trudny? Pewne jakieś jego części może?
Um, Trochę trudno dla mnie jest mówić jakieś długie słowa, dlatego wtedy zawsze ci, kto mnie słuchają, rozumieją, że jestem nie z Polski, no bo to powiedzieć tak trochę trudno.
Mhm.
Jakieś takie długie słowo lub słowo bardzo specjalistyczne.
Mhm. Mhm. Rozumiem cię. Em, a jak oceniasz swój poziom języka polskiego po tych sześciu miesiącach?
Na uniwersytecie w końcu pierwszego semestru pisaliśmy taki test języka polskiego i ten test mówi, powiedział, że mam poziom B dwa, ale nie jestem tym pewna <laughs> teraz.
O, to super, gratulacje.
Dziękuję.
Mm. A czy przed przyjazdem e, do nas em, uczyłaś się języka polskiego? Słyszałaś jakieś polskie em, słowa?
Byłam na takim szkoleniu z języka polskiego przez dziewięć miesięcy, więc no już miałam pojęcie języka polskiego, kiedy przeprowadziłam się do Polski.
Mhm. No to na pewno e, już było ci łatwiej, jak przyjechałaś.
Tak, ale wiesz, język potoczny to w ogóle nie to samo, co uczyłam, kiedy byłam w Ukrainie, więc no było trudniej komunikować z moimi przyjaciółkami z Polski.
Mhm. Czyli na tym kursie em, na Ukrainie bardziej uczyliście się takich mm, oficjalnych zwrotów, pewnie bardziej gramatyki, takie mm, zadania y, na papierze i tak dalej, nie?
No tak, tak jest.
Podejrzewam.
Również uczyliśmy, jak, co mówić, kiedy musisz pójść gdzieś do lekarza lub gdzieś w sklepie. To jest takie sytuacje specjalistyczne może.
Ale jak, wiesz, mówić z, po prostu z kolegami, to oczywiście, że no, nie wiedziałam to.
A, rozumiem, rozumiem. Mm, Moim kolejnym pytań, pytaniem jest, em, czy pamiętasz może pierwszy zwrot, który usłyszałaś, mm, jak przyjechałaś do Polski?
A pamiętam, że zawsze, kiedy mówiłam coś do Polaków, zawsze oni mówią no lub więc i w ogóle nie mogłam zrozumieć, co znaczy więc, a tylko gdzieś przez dwa miesiące po tym, jak przeprowadziłam się do Polski, moja przyjaciółka powiedziała mnie, że to jak so w języku angielskim i wtedy już zrozumiałam, jak to słowo w ogóle wykorzystywać.
Mhm. A myślałaś, że słowo no to jest nie?
<laughs> Tak, oczywiście.
<laughs> Czyli częsty błąd, rozumiem cię. Co cię najbardziej dziwi w języku polskim?
Mnie dziwi, jak Polaki szybko mówią, bo wiesz, miałem takiego wykładowcę z filozofii, on bardzo szybko mówił i po prostu starałam się coś słuchać, rozumieć, ale w ogóle nic nie, nie wiedziałam z tej filozofii i pod koniec roku to był dla mnie taki problem, bo po prostu nie rozumiałam, co on mówi.
Mhm. Mhm. No, to, to musiało być na pewno trudne. Em, a jest jakaś część, która sprawia ci największą trudność, na przykład e, odmiana końcówek, mm, może zaimki, czy coś takiego?
Wiesz, odmiana końcówek dla mnie to jak coś, co muszę jak robić na uczucie takie, o, wyczucie, tak, ale najcięż, najtrudniejsza taka część gramatyki dla mnie to imię słów, imię słów przymiotnikowe, wiesz.
No, wyczucie. Mhm. Mhm.
To po prostu taki ogro, okropny temat i w ogóle mm, bardzo ciężko mi go jakoś pisać, mówić, wykorzystywać w ogóle.
Mhm. Mhm. Rozumiem. A ciężko ci wymówić takie głoski jak ż, czy, dzi, dży i tak dalej?
No, niezbyt, bo jest podobny do ukraińskiego, ale wiesz, mam trochę problem.
<laughs> O.
Często mogę zapomnieć o tym, że muszę jakieś litery mówić, jakieś zvuki mówić, tak um, powiększyć, tak jak L.
Mhm.
O, często mogę powiedzieć angielsku, a nie angielsku. I to tak, to, to akcent po, po prostu.
Mhm. Mm, To na pewno tutaj też e, wam jest trudniej właśnie się przes- przestawić, no ale jakby nie jest to dla nas problem, ponieważ my jakby normalnie to rozumiemy, wszystko rozumiemy tutaj.
Tak, <laughs> tak. Mhm.
A masz może jakieś swoje ulubione słówko, czy takie, które używasz najczęściej w języku polskim?
E, Najczęściej używam e, właśnie więc. To, to takie, e, kiedy zrozumiałam, co ono w ogóle znaczy, to rozumiem, że to takie e, uniwersalne słowo i mm, takie super po prostu.
Mhm. Tak, taki przerywnik właśnie. A masz może jakieś inne ulubione słowa, albo które uważasz za śmieszne, może jakiś fałszywy przyjaciel?
No, e, takie słowo może być e, owoce, dlatego że e, to słowo e, w języku ukraińskim mamy em, owoci i to znaczy warzywa. A u was owoce to em, takie słodkie, a dla nas to tak, dla nas to mm, jak no, warzywa u was.
Aha, fajne. Mhm. Mhm. O, to ciekawa różnica. E, myślę, że to by było na tyle e, pytań ode mnie. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę i cieszę się w ogóle, że, że jesteś tutaj z nami w Polsce.
Dziękuję.
Feniks. Twoje radio.